Pozdrawiam Was dzisiaj z centrum Lizbony. Tak sobie spaceruję i bardzo dużo roślin rośnie tutaj w pęknięciach przy murach. Ogólnie Lizbona jest takim dosyć wylizanym miastem, ale też widzę miejsca właśnie, gdzie pozwolono roślinom rosnąć. Życie pcha się wszędzie. Jeśli nie opryskujemy ulic, chodników, nie niszczymy za wszelką cenę roślinności, to ciekawe rośliny wyrastają nawet w pęknięciach, przy krawężnikach, przy ścianach. Tu mamy na przykład psiankę czarną, roślinę, która jest uznawana za trującą. Tymczasem w wielu krajach jada się jej gotowane liście, a nawet owoce. No trzeba by sprawdzić, jak różnią się poszczególne populacje, ale na przykład spotkałem się z tym na wyspie Korfu w Grecji, że właśnie jada się jej młode pędy jako, jako warzywo. Zresztą także w, na innych kontynentach podobnie. W Polsce też występuje. Smakuje jak pomidor. Oczywiście próbujcie na, własno, na własne ryzyko, ale myślę, że um, parę jagódek można spokojnie spróbować.